Witam, budowa domu samemu. Ma szybka aktualizacja, co się teraz dzieje na budowie. Mam położony styropian, podłogówkę. Tutaj zostało z korytarza wjechane do toalety, żeby też ciepło w nogi było. Salon, kuchnia. Tynki też już są położone. Tylko zaraz o nich coś powiem. Tu kotłownia, rozdzielacz. Tu będzie stał piec, więc muszę jeszcze styropian wyciąć, żeby była pełna płyta, żeby pod ciężarem wytrzymało. Tak samo się pośpieszyłem i muszę tutaj, jak jest kominek, też tą pętlę zabrać i też chociaż wyciąć trochę styropianu, żeby wzmocnienie było pod kominkiem. No bo waga robi swoje, no niestety. Z czasem może siąść. Podłogówka jest do połowy korytarza w sumie. Łazienka, tam będzie odpływ liniowy, jeszcze nie wiadomo co dokładnie będzie wymyślone, więc zostawione, żeby nie zalali tam. Trzeba zaporę porobić. Grzejniki, wszystko też już są zamontowane. Miało być wszędzie podłogówka, później się okazało, że jednak grzejniki będą, że nie ma potrzeby wszędzie. A jeszcze jak widać jest trochę syf. W przyszłym tygodniu muszę posprzątać, w przyszłym tygodniu będą lać podłogi. O, grzejniczki wszystko porobione. Z wyjściem ze ściany, żeby nic nie przeszkadzało. O. Tu jest odejście na łazienkę, na grzejnik. Są ogólnie porobione dwa obwody. Lewa, prawa strona z grzejnikami i 4 pętle podłogówki zrobione. Do 100 metrów chyba bodajże dwie największe są. Jedna ma chyba 92, a druga 101 chyba dokładnie metrów. No a wracając do tynków, to nawet tu w łazience widać, jak na ścianie było poprawione, na dole. Firma wzięta po znajomości, nie z polecenia. Ja czasu nie miałem sprawdzać. No i nie powiem, bo tak jak się wejdzie, to tynki są, ale jak zacząłem sprawdzać, to jakbym miał ochotę popatrzeć na falę, to bym pojechał sobie nad morze. No i tak mnie właśnie znajomy wyrypał. Okazało się, że to jest dopiero ich druga budowa. Oni się w sumie uczą. No i no masakrę zrobili, no niestety, nie? Śmiali się, że puszki za bardzo wystają, a gdzieniegdzie to nawet muszę puszek szukać. Jest prawie 8 mm głębiej niż tynk. Kąty to też się boję nawet sprawdzać. Tu na pewno jest zrypany w kuchni. Tu wziąłem laser, ten postawiłem. Zrobiłem centymetr od ściany, centymetr. Tu na początku miałem centymetr, a na końcu miałem 3 centymetry albo nawet 4, już nie pamiętam dokładnie. Gdzie wcześniej bez tynków ściana była tak wymurowana, że centymetr, centymetr, centymetr 11,5 do 12 mm. Jak nie wiedzieli, mogli sobie posprawdzać. Nawet jak nie mieli przyrządów, to kołki jakieś albo wkręty sobie powkręcać na ścianie, żeby mieli odznaczniki z prawej, z lewej, sznurki przeciągnąć, do tych sznurków sobie poprzeciągać te wkręty powykręcać i by mieli chociaż punkty odniesienia na całej ścianie. Jak to nie wiem, no nie wiem jak to kurde. Jest tyle sposobów, żeby zachować. Wychodzi na to, że ten odcinek tutaj jest równo, a za oknem już jest inna grubość tego tynku. Że nawet narożniki od okna nie są równo wstawione. Nawet nie chce mi się tego sprawdzać. Masakra jest. No i nic, trzeba poświęcić tydzień czasu, gładzią wszystko przejechać, pobawić się, poszlifować i jakoś się z tego wyjdzie. No, człowiek się uczy na błędach. No niestety, trzeba brać z polecenia, a nie po znajomości. No naprawdę, jest masakra, nie? O, tu widać, o właśnie, odkurzacz centralny. To jest jedno gniazdo. Tutaj jest spod sokołu będzie szufelka. Tak samo w korytarzu spod szafy będzie. Tak jak się piach będzie w korytarzu przenosiło na butach, żeby pozamiatać i wyciągnąć to. No i tu jeszcze jedno gniazdo. Wąż chyba będziemy kupywać ten 9-metrowy czy ile to z tego jednego gniazda 3 pokoje się obskoczy i korytarz. Praktycznie później następne jest gniazdo i na następnym gniazdu starsze na kuchnię, salon, korytarz, jak będzie potrzeba, nawet kotłownię. Odkurzacz będzie w narożniku w kotłowni. Tam jest rura przygotowana. No, jeszcze parę rzeczy do ukończenia. I obecnie, bo firma mnie też w chuja zrobiła z dachem, jeszcze kończę dach. Samemu to trochę trwa, ale pokażę, łaty ponabijane. I to pamiętajcie, że to jest praca po godzinach, od 15 zwyż i nie zawsze pogoda. Muszę tą strona już gotowa praktycznie jest. Jeszcze rymny, haki. A z tej strony jeszcze taras mi został. Dzisiaj ma przyjechać HDS, żeby tą belkę wrzucić. Bo jest ciężko, samemu jest ciężko i a tak w tych godzinach to na ciężko go złapać. Tu dolnego rzędu łat nie ma, bo tu jeszcze muszę zrobić wyjście pod taras. Tak, żeby mi zgrać się z łatą i dopiero resztę będę nabijał. No i to na dzisiaj na razie koniec. Później pokażę następne filmiki, jak będę miał czas. Może z garażu. No niestety, dom jest najważniejszy. I wszystko po trochę się robi. No niestety, taki czas. No, człowiek nie ma czasu na nic. Są rzeczy ważne i ważniejsze. O, no to nic. Na razie. Do następnego.